When did it start this decay? Don't kill the edge and become like the rest. Don't lose the faith in nature who you are. Don't kill the edge and manifest inside.
Witam wszystkich w drugim odcinku gry Dead Space 3. Na scence mogliśmy zauważyć, że zostaliśmy lekko zaszantażowani i musimy pomóc im. Warunki mieszkalne jako tako nie są zbyt dobre, nie dziwię się, dlaczego uciekła.
Playback. Message 33.
Uciekła jak uciekła oczywiście.
Caller, Earthrise Apartment.
This message is for the resident of apartment 16.
O, tekst log.
Your rent is past due. This is your final notice.
Tak właśnie będziemy mieszkać w przyszłości.
Failure to pay 3 days will result in eviction.
Będziemy mieli takie wielkie toalety. Taką kabinę prysznicową. Taką umywalkę. Oraz takie piękne widoki z naszego okna. Okej, więc żeby nie przedłużać, idziemy z fabułą gry.
Okay. I said I'd help you. Now where's Ellie?
Coś tu leży.
How long has she been missing?
Apteczka.
Just shut up and get over here. We'll explain later.
Słyszycie te głosy? Dobrze, że nie mogę tam wejść. Bardzo z tego powodu się cieszę. Okej, tam muszę iść. Bardzo przydatne urządzonko. Przydaje się w 100%. Okej, więc wchodzimy. Już jest znowu jakaś akcja.
Hey.
Mam nadzieję, że będzie tak od początku do końca
Who the hell are you guys?
Earth Gov's last battalion.
naszej gry.
Name's Norton. Captain Robert Norton. Sergeant John Carver.
Last battalion, what do you mean?
Last means last, genius, as in no more left. Looks clear.
No more left.
Okej, robimy wbite. Raz, dwa i trzy. Odsuń się! Baran jeden. Kucnij. Boom, headshot. Boom, headshot. Boom. Idą dzikie banie.
Just go! Get in the car!
Okej, idę do samochodu. Uuu. Uh-oh.
Dobra, uciekam, uciekam.
Isaac, move!
O, amunicja.
Take cover! Go!
Gdzie amunicja? Podnoś ją szybko. Ja za chwilę wrócę się po resztę. A, reload. Boom, headshot. Kolejny, kolejny. Dostał bania. Ale oni mają zezo. Mogłem nagrać na troszeczkę wyższym poziomie. Okej. W piździe z tej amunicji. Bardzo dobrze, przyda się. Co to mi tu mryga? Ha.
Norton, these are unitologists! Why are they trying to kill us?
You! They're trying to kill you!
What?
Just get out of there and shut your trap.
Zobaczmy, czy coś tutaj fajnego nie leży. Z tego co wiem, tutaj w tej gierce można znaleźć artefakty. Więc będę szedł z fabułą gry i przy okazji szukał tych artefaktów. Myślę, że później będzie dosyć ciekawa nagroda za to. Okej, to już będzie spokojnie. Więc idziemy na górę. Co nas tym razem czeka?
Why are these fanatics after me?
You've destroyed markers in the past, Isaac. That makes you a direct threat to their plan.
Plan?
Some end-time prophecy based on the markers.
Skrzyneczka.
Convergence?
Yeah, Ellie thinks you could stop it.
So now she's missing and they followed you here?
Yes, now get to the roof of the Dredger Corp building. There's an extraction team waiting.
Okej, tutaj co mamy? Nasza maszyna do upgrade'owania broni. Niestety nie mogę jeszcze jej użyć. Dobrze, nic tutaj więcej ciekawego nie ma, mogę iść dalej.
Have you seen this man? Where is he?
O, o. Okej, więc znowu będzie jakaś jatka. Dostał w banie. Tamten też. Snajper. Oczywiście poszukajmy czegoś. O. <laughs> No tak, zabili ich. Mama mówiła, nigdy nie przechodź na czerwonym.
Shit. I've hit the freeway.
Then cross it.
They're unmanned transports. They don't stop for anything. I've still got my stasis unit. I'll slow the traffic and get across.
I'm NPC. Uuu. No tak.
Oops.
<clears throat> Ups. No tak, nieźle się porobiło. Przepraszam. O, coś tam leży. Okej, mamy pierwszy artefakt, tak właśnie jak o tym wspominałem. Spokojnie mogę już iść dalej. Wyrzucił chyba apteczkę. Mam tylko jedną. Zejdę ją, podniosę. Okej, mam iść tutaj, ale przejdę jeszcze zobaczyć tutaj. Okej, kolejna apteczka. Strasznie dużo tej amunicji tutaj jest. O-o. Tutaj. Wyrzucili coś ciekawego? Nie, nic.
To są chyba moi, ale i tak im zdeptam. Prosto na główkę. O, przepraszam. Raz, 1, 2, 3. Okej, mogę zmieniać broń. Ale zostanę raczej przy tym karabinku. Jest naprawdę bardzo fajny. O, ho, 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 ho. Scena jak w Matrixie.
Brothers and sisters, the age of man is at an end.
Dobrze. Musimy troszeczkę się porozglądać.
We have become too many with too little to go around.
Niezła jatka tutaj była.
Corporations that we once trusted with our money have squandered it.
Jednak szkoda, że nie było mnie tutaj troszeczkę wcześniej.
We once trusted with our future, sabotaged it.
Bym troszeczkę
To their eternal credit, we are dying.
Norton, this isn't just a manhunt. It's systematic slaughter.
Oh, you noticed.
Fear not.
Well, why topple the government? Why Earth government?
im pomógł.
Danik blames them for experimenting with the markers, thinks it's heresy.
Moim oczywiście.
So you can imagine what they think of you. Have you reached the extraction site yet?
I'm almost there.
All of you. It will lift us up from our miserable existence, and we will become one, united in body and united.
Temu też strzelę w głowę.
Our unity will be our salvation. We will live on, not as men, but as God.
Make us wall.
The Church of Unitology is waiting for you, my friends. Throw off shame
Dobrze, wsiadajmy do windy
and join us.
i jedziemy na górę. Co tym razem nas czeka?
Take them out!
Okej, więc to była lekka zasadzka na nas.
This one's still alive. Bring him here.
No oczywiście, że dalej żyję. W końcu jestem głównym bohaterem tej gry.
Isaac Clarke! Just the man I was looking for. Oh, don't waste your energy. You're going to be dead in a matter of minutes.
Więc ja się wyłączam i zostawiam wam scenkę do oglądania.
Pick him up. There's something I'd like you to see.
There. You see that? That's a marker test lab. They're everywhere at all the major colonies and outposts.
What do you want from me?
As part of the marker test program, Isaac, you helped make them. And today, you of all people get to watch me set them free.
No, no. You'll kill everyone.
Death is only the beginning, Isaac. Nature must take its course, and I can't allow you or anyone else to stop that. Eyes forward, Isaac. Pay attention. And now it's time for you to join the cycle of rebirth.